Hej, siema, siema, z tej strony Dinopithecus King. Oczywiście na mapie Lost Island chciałbym wam dzisiaj pokazać, gdzie znajdziecie ten oto kwiat tutaj. Rzadki kwiat, który jest potrzebny do wielu rzeczy, między innymi do łapania, pożywienie, gotowanie. Także ja go sobie dziabnę i zapraszam was do oglądania. Także znajdujemy się na takiej małej wysepce. Tutaj macie na mapie pokazane, jakże i koordynaty 63.5, 84.3. Dokładnie tutaj znajdziemy tą rzadką roślinę aka Rare Flower Ark Survival Evolved na mapie Lost Island. Także tutaj, tak jak widzicie, jest ona dostępna i jest tego naprawdę bardzo dużo. Także zapraszam w to miejsce i naprawdę nacieszycie się dużą ilością tych roślinek. Także nie przedłużam, no i zapraszam do małego oglądania. Także koniec tego dobrego na dzisiaj. Ja Wam wszystkim dziękuję. Również zachęcam do subskrypcji, komentowania, jak i polajkowania filmiku. Dinopithecus King. Hej!